Inwazja na Ukrainę miała być tak prosta dla rosyjskiego prezydenta Władimira Putina. Jego siły wkroczyłyby na Ukrainę, zdobywając cały kraj w mniej niż tydzień. Ostatecznie dałyby Putinowi to jedno kluczowe zwycięstwo utrwalające jego dziedzictwo. Oczywiście, po ponad trzech latach tego, co miało być tygodniową kampanią, Rosja jest nadal daleko od zwycięstwa na Ukrainie. W rzeczywistości porażka Rosji na Ukrainie jest coraz bardziej prawdopodobna i tym razem Putin nie może nic zrobić, aby jej uniknąć. A eksperci teraz biją na alarm, ponieważ Rosja przegrywa tę wojnę, a Putin w końcu patrzy w twarz porażki. Tak twierdzi Foreign Policy, które opublikowało artykuł dziewiętnastego maja, podkreślając wiele problemów, z którymi Putin teraz mierzy się na Ukrainie. A najgorsze jest to, że Putin miał już do czynienia z tego typu problemami, tylko nie na taką skalę jak wojna na Ukrainie. Prezydent Rosji zawsze potrafił uniknąć pozorów porażki, udając zwycięstwo i okoliczności sugerujące rosyjską przegraną. Przykładów jest wiele. Weźmy na przykład Gruzję. Rosja w sierpniu rozpoczęła małą wojnę przeciwko temu dużo mniejszemu państwu. W dwa tysiące ósmym roku roku walczyli przeciwko gruzińskiej armii przez szesnaście dni. Rosja wygrała tę małą wojnę do pewnego stopnia. Jednakże pierwsze oznaki pęknięć, które są teraz tak widoczne w rosyjskim wojsku, zaczęły się pojawiać. Nawet podczas tej walki różne dywizje rosyjskiego wojska nie potrafiły współpracować ze sobą. Było jasne, że rosyjskie wojsko, mimo całej swojej projekcji siły, było siłą dziedziczoną po Związku Radzieckim. I wydawało się, że nie jest silniejsze niż dwie dekady wcześniej. Putin zauważył ten problem, wprowadzając pełną reformę wojskową. Zaledwie kilka miesięcy po kampanii w Gruzji zmienił perspektywę. Gruzja została użyta przez Putina jako przykład tego, jak zamierza odbudować armię Rosji. Ale spojrzenie poza tego rodzaju wielkopańskie ogłoszenia pokazuje, że zwycięstwo Rosji w tej wojnie, Gruzja wciąż jest niepodległym państwem, a nie częścią Rosji. To wydarzenie nie było znaczące. Z Putinem, który zmuszony jest polegać na swoich oligarchach i wywierać presję polityczną, aby zwiększyć swoje wpływy w kraju, to nie jest głośne zwycięstwo, na które Rosja liczyła. Podobne próby zmiany optyki występują również w Syrii. Przez lata Putin udzielał swojego poparcia syryjskiemu dyktatorowi Baszarowi al-Assadowi. Wydawało się, że jest przekonany, że dzięki temu Rosja zyskała miejsce przy bliskowschodnim stole politycznym. Ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku reżim Assada runął. Jak zauważa Carnegie Endowment, Rosja nie była przygotowana na ten scenariusz i mogła zrobić niewiele, aby pomóc Assadowi, poza zapewnieniem mu drogi ucieczki do Moskwy. Podobnie jak to było widoczne w Gruzji, iluzja rosyjskiej potęgi runęła. To, co miało być reżimem podtrzymywanym przez wojskową potęgę Putina, runęło w ciągu kilku tygodni, gdy stanęło w obliczu zdecydowanego buntu.
Teraz Rosja jest zepchnięta do sytuacji, w której próbuje ograniczyć swoje straty w Syrii, jednocześnie utrzymując jakiekolwiek resztki wpływów, jakie ma w Syrii i wokół niej. Wszystko to stanowi ważne tło dla tego, dlaczego Rosja jest na dobrej drodze do przegranej wojny na Ukrainie. Dlaczego? To pokazuje, że tak wiele z mocy Rosji to tylko dymna zasłona stworzona przez Putina, aby przedstawić swoje porażki jako zwycięstwa w oczach tych wewnątrz jego kraju. Jak zauważa sama polityka zagraniczna, na żadnym z tych frontów Putin nie odniósł trwałego sukcesu. Gruzja jest do wzięcia, a obecność Rosji w Syrii zanika. A jednak Putin nadal zachowuje się jak zwycięzca, a dokładnie ten sam scenariusz można zaobserwować na Ukrainie. Świat powinien zwrócić uwagę na te wskazówki. Lider Rosji w dwa tysiące czternastym roku roku rozpoczął kampanię agresji przeciwko Ukrainie, odnosząc pewne sukcesy, jak aneksja Półwyspu Krymskiego przypisanego pod kontrolę rosyjską. Ale poniósł też wiele porażek. Putinowi nie udało się przejąć całego terytorium Ukrainy, o które zabiegał, ponieważ poleganie na prorosyjskich siłach paramilitarnych w Doniecku i Ługańsku okazało się nieskuteczne. Przesuwając się o ponad dekadę do przodu, Putin nadal próbuje udawać, że odnosi sukcesy na Ukrainie, mimo że jest to wyraźnie nieprawda. Widać to podczas jego parady z okazji Dnia Zwycięstwa dziewiątego maja. Obserwatorzy polityki zagranicznej zauważają, że Putin próbował wymusić tymczasowe zawieszenie broni. Podczas tych obchodów, które upamiętniają zwycięstwo Związku Radzieckiego w drugiej wojnie światowej, Putin wykorzystał okazję do towarzyskiego spotkania z liderami światowymi, którzy nadal sympatyzują z rosyjską sprawą, a najważniejszym z nich jest prezydent Chin Xi Jinping. Rosyjscy żołnierze maszerowali szykiem przez Plac Czerwony. Rosja nie była izolowana, miała wielu przyjaciół. To Ukraina ostatecznie zaczęła słabnąć w obliczu tej przytłaczającej siły. Znowu, to kwestia optyki. Putin wykorzystał paradę jako próbę przekonania reszty świata, że porażka Ukrainy jest nieunikniona. Rzeczywistość, z którą na miejscu mierzy się lider Rosji, jest znacznie inna, mówi Foreign Policy. Ukraina to nie jakiś odległy konflikt jak ten, w który zaangażował się w Syrii. Ukraina to też nie Gruzja. Ukraina jest i była, odkąd początkowa specjalna operacja wojskowa Putina się nie powiodła. Całkowita katastrofa dla Putina. Katastrofa tak rozległa, że Kreml nie jest już w stanie ukryć nieszczęścia, jakie przegrywająca wojna Putina przynosi ludziom Rosji. Powoli, ale jeszcze nie nagle, Rosja zaczyna przegrywać wojnę, argumentuje polityka zagraniczna. Wystarczy przejrzeć propagandę Putina, aby zobaczyć dowody.
Weźmy na przykład ogromną liczbę ofiar w Rosji. Pomimo wszystkich prób Putina, aby pokazać, jak bliskie jest zwycięstwo Rosji, jego kraj traci znacznie więcej, niż ktokolwiek przewidywał. Według Ministerstwa Finansów Ukrainy Rosja straciła do tej pory prawie dziewięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy swoich żołnierzy na skutek śmierci, ranienia lub pojmania od momentu rozpoczęcia inwazji przez Putina. Dodatkowo do tych straszliwych strat w żołnierzach dochodzą ogromne straty w rosyjskich zapasach sprzętu. Ponad dziesięć tysięcy osiemset rosyjskich czołgów leży bezużytecznych w ukraińskim błocie. Rosja straciła ponad dwadzieścia osiem tysięcy systemów artyleryjskich, dwadzieścia dwa tysiące pięćset pojazdów opancerzonych, dwadzieścia osiem okrętów, jedną łódź podwodną oraz ponad siedemset samolotów i śmigłowców. To wszystko nie było częścią planu awaryjnego Putina. Po niepowodzeniu początkowej inwazji przywódca Rosji został zmuszony do prowadzenia wojny na wyniszczenie przeciwko Ukrainie. Według niego duże straty były uzasadnione, gdyż Rosja walczyła z niewielkim przeciwnikiem. Ostatecznie Ukraina uległaby presji i Rosja przejęłaby cały kraj. Znowu, wszystko było kwestią optyki. Tylko że wojna na wyniszczenie nie idzie po myśli Putina. Niektórzy eksperci, w tym Rada Atlantycka w marcu, teraz sądzą, że Rosja przegrywa wojnę na wyniszczenie, którą sam Putin rozpoczął. Podkreśla również ogromną skalę strat Rosji jako dowód, zwracając jednocześnie uwagę, że istnieje długa historia mniejszych narodów stosujących taktykę wyniszczania przeciwko swoim wrogom. Iran zrobił to podczas walki z Irakiem. W latach osiemdziesiątych Wietnam odniósł sukces przeciwko Stany Zjednoczone Ameryki, a Stany Zjednoczone Ameryki odwróciły sytuację na niekorzyść Imperium Brytyjskiego wieki temu. Teraz Ukraina zadaje Rosji ten sam rodzaj szkód, przekręcając optykę, którą Putin chce stworzyć, mówiącą o przytłaczającej sile rosyjskiej, która przejeżdża przez Ukrainę. Te problemy potęgują inne kwestie, które pokazują, jak dużo słabsza jest Rosja, niż Putin chciałby ujawnić. Gospodarka Rosji to główny problem, który leży u podstaw wszystkich jej wojskowych porażek. Według Foreign Policy putinowska obsesja zwycięstwa na Ukrainie na tyle zaszkodziła rosyjskiej gospodarce, że osiągnięcie upragnionego triumfu stało się praktycznie niemożliwe. Putin zdołał ukryć ten problem, gdy rozpoczynał wojnę. Początkowy napływ pracy, jaki wygenerowała inwazja na Ukrainę, spowodował wzrost gospodarczy Rosji, który w pierwszych miesiącach osiągnął pięć procent. Teraz najnowsze raporty wskazują na znaczne spowolnienie wzrostu gospodarczego Rosji, zbliżające się do stagnacji. Dodatkowo wojna Putina przegrzała rynek pracy w Rosji do tego stopnia, że boryka się z inflacją na poziomie dziesięć procent. A z pełną parą toczącą się wojną handlową między Stany Zjednoczone Ameryki a Chinami, Putin może wkrótce stanąć w obliczu przyszłości, gdzie spadające ceny energii i mniejszy handel z Chinami zniszczą ostatnie resztki rosyjskiej gospodarki.
Gospodarka Rosji nie jest jeszcze zniszczona. Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, czyli Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, wyraźnie to podkreśliło w artykule z kwietnia. Wskazuje jednak także na problemy, z którymi Rosja będzie musiała się zmierzyć w przyszłości. Do dwa tysiące trzydziestego roku, mówi Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, Rosji zabraknie dwóch milionów czterystu tysięcy pracowników. Ta liczba może wzrosnąć, jeśli Putin będzie kontynuował wojnę na Ukrainie. Rosja jest na dobrej drodze do utraty ponad miliona obywateli do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku, co w połączeniu z naturalnym spadkiem populacji kraju oznacza poważne problemy dla jego przyszłości. To wszystko wpływa na obecne i przyszłe problemy ekonomiczne Rosji. Podczas gdy Putin znajduje się w sytuacji, w której musi inwestować więcej pieniędzy w swoje wojsko, Rosja generuje mniej gotówki i jest zablokowana na froncie gospodarczym. Im dłużej Putin będzie prowadził swoją politykę, tym gorsze będą problemy, zmieniając szkodliwą teraźniejszość w destrukcyjną przyszłość. Dodatkowym problemem jest sytuacja polityczna Rosji, którą Putin może zaoferować swoim ludziom. Mówi, polityka zagraniczna to nieskończony putinizm. Byłoby w porządku, gdyby lider Rosji zdołał utrzymać swój pozór zwycięstwa. Jednak Putin jest obecnie w sytuacji, w której znalazł się w potrzasku politycznej presji, zarówno w kraju, jak i za granicą. To ostatecznie odbije się na liderze Rosji. Putin stara się obecnie uniknąć presji wywieranej na niego, aby zgodził się na zawieszenie broni z Ukrainą. Na zewnątrz Putin wydaje się być dość nonszalancki wobec całego pomysłu zawieszenia broni. Na pewno zachowuje się tak, jakby nie martwił się perspektywą nałożenia na niego kolejnych sankcji, jeśli odmówi akceptacji. Putin stwierdził, że obecne warunki zawieszenia broni nie satysfakcjonują Rosji, sugerując, iż nie ma pośpiechu, gdyż uważa, że jego wojska odnoszą zwycięstwo w wojnie na Ukrainie. Ale pod tą fasadą boryka się z już wspomnianymi problemami gospodarczymi, częstymi naciskami ze strony Stany Zjednoczone Ameryki i ciągle rosnącymi kosztami rekrutacji do swojego wojska. Jak podkreśla Fundacja Jamestown, są to problemy narastające. Kompromisowy układ pokojowy wymagałby od Putina przejścia z roli przywódcy wojennego na zarządcę skomplikowanego kryzysu wewnętrznego, mówi raport. I nie jest na to przygotowany. W tym tkwi kłopot, w który Putin sam się wpędził. Wie, że musi zakończyć wojnę, aby uratować swoje chwiejące się państwo, jednak nie może zatrzymać swojej inwazji, bo to stawia go w sytuacji, gdzie musi rozwiązywać problemy, które sam stworzył. Więc kontynuuje swoją wojnę, mając nadzieję, że narastające problemy, z którymi boryka się Rosja, znikną. Ale nie znikną. Te problemy nie byłyby tak rażące dla Putina, gdyby sytuacja Rosji była inna, mówi Foreign Policy. Gdyby Rosja odnosiła znaczące sukcesy terytorialne na Ukrainie, Putin mógłby to przekazać swojemu narodowi. Musieliby tylko przetrwać jeszcze kilka miesięcy trudności, zanim jego zwycięstwo przyniosłoby ekonomiczny dobrobyt. Gdyby Rosja była w defensywie, problemy gospodarcze, dyplomatyczne i wewnętrzne stworzone przez Putina mogłyby zostać wybaczone.
To właśnie dzieje się na Ukrainie. Wojna z Rosją nie doprowadziła do rozkwitu gospodarki Ukrainy, a sama traci tysiące ludzi. Jednak prezydent Ukrainy, Wołodymyr Zełenski, może usprawiedliwić te problemy, ponieważ on i jego ludzie wiedzą, że Ukraina przestaje istnieć. Bez poddania się Putin nie zdoła tego osiągnąć. Zasłona, którą Rosja nosiła tak długo, została zdjęta. Świat widzi ją taką, jaka jest. Kraj, który jest słabszy militarnie niż ktokolwiek myślał i teraz zmaga się pod ciężarem pragnienia Putina utrzymania iluzji zwycięstwa. Te czynniki mogą świadczyć o tym, że Rosja jest bliska porażki na Ukrainie. Ale polityka zagraniczna wskazuje, że Putin teraz stoi przed dwoma kluczowymi dylematami militarnymi, które uczyniły porażkę Rosji nieuniknioną. Jednym z wcześniej wspomnianych dylematów jest to, że Rosja ma problemy z postępami na Ukrainie. Dowód na to pochodzi z Pokrowska. To małe miasto było celem Putina przez większość wojny na Ukrainie i łatwo zrozumieć dlaczego. Pokrowsk to jedno z najważniejszych bastionów Ukrainy na wschodnim froncie wojny. Nie bez powodu, ponieważ jest to kluczowy węzeł logistyczny, którym Ukraina zaopatruje swoje wojska w Doniecku. Miasto leży zaledwie ok. dwanaście przecinek cztery dziesiąte mili od granicy administracyjnej Doniecka, do której Putin chce dotrzeć. Od nieudanej inwazji w dwa tysiące czternastym roku, roku Putin próbuje dotrzeć do granicy, aby móc twierdzić, że kontroluje Donieck. Pokrowsk nie jest bliżej poddania się Rosji niż w momencie rozpoczęcia inwazji Putina w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku. Sytuacja stała się tak zła dla Rosji, że teraz szuka sposobów na całkowite obejście miasta, zamiast rzucać tysiące kolejnych żołnierzy na nieskuteczne ataki. Pokrowsk jest mikrokosmosem sytuacji, w której Rosja utknęła na całej Ukrainie. Na przykład w kwietniu zarówno Instytut Studiów Wojennych, czyli Instytut Studiów Wojennych, jak i brytyjskie Ministerstwo Obrony, czyli Ministerstwo Obrony, opublikowały dane wskazujące na gwałtowny spadek ilości terytorium, które Rosja zdobywa. dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mówi o tym Instytut Studiów Wojennych. Rosja zdobyła sto sześćdziesiąt pięć mil kwadratowych Ukrainy w styczniu, a Ministerstwo Obrony podaje, że było to sto dwadzieścia sześć mil kwadratowych. W lutym Rosja zdobyła sto trzydzieści siedem mil kwadratowych Ukrainy, według Instytut Studiów Wojennych, lub tylko siedemdziesiąt sześć mil kwadratowych, według Ministerstwa Obrony. Sytuacja tylko się pogarsza. Według różnych źródeł w marcu Rosja zdobyła od pięćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu ośmiu mil kwadratowych terytorium. Tak czy inaczej te liczby pokazują, że postępy Rosji słabną w momencie, kiedy Putin nie może sobie pozwolić na spowolnienie. Spowolnienie w marcu zaszło na początku wiosny, więc surowa pogoda, którą Putin mógłby wykorzystać jako usprawiedliwienie, nie miała wpływu na niski wynik. Zdobycze terytorialne z stycznia i lutego już nie obowiązują. Rzeczywistość jest taka, że rzekomy pęd Putina to kolejna z jego zasłon dymnych.
Telegraf podkreślił, jak bardzo ten spadek tempa się pogorszył. Rosja zgłosiła pięć razy mniej terytorium w marcu niż pięć miesięcy wcześniej, wszystko to wśród rosnącej liczby ofiar. George Barros z Instytut Studiów Wojennych wyjaśnił obecny problem Rosji. Kiedy kontynuujesz walkę po punkcie, w którym jesteś wyczerpany i punkcie, w którym zakończyły się twoje ofensywne operacje, możesz kontynuować walkę. Zwiększenie nakładów będzie skutkowało coraz mniejszymi zyskami, mówi. Twoja stopa zużycia będzie rosła, a ty po prostu nie będziesz tak skuteczny. Zwróć uwagę na słowo zakończyły w tym cytacie. Barros wydaje się sugerować, że Putin już rzucił na Ukrainę to, co najlepsze i to nie zadziałało. Pozostaje mu kontynuowanie ataków, wykorzystując resztki rosyjskiego wojska, podczas gdy wcześniej wspomniane naciski gospodarcze i kadrowe nasilają się. Co do drugiego dylematu, z którym mierzy się Rosja, to jest proste. Sama Ukraina. Telegraf podkreśla zastój rosyjskich ofensyw dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Mówi, że Ukraina jest teraz w pozycji, z której może przeprowadzać kontratak na rosyjskie pozycje w Doniecku i innych regionach. Ponieważ wygrywa wojnę na wyniszczenie, siły rosyjskie stały się słabsze, a ich obrona poszła w tym samym kierunku. Wbrew temu, co twierdzi Putin, traci on grunt pod nogami, ponieważ jego zyski zwalniają. Jak przekazał urzędnik NATO Telegrafowi, zgodnie z oczekiwaniami, rosyjskie postępy zwalniają w miarę zbliżania się do bardziej zurbanizowanych terenów, jak Pokrowsk. A liczba ofiar nadal jest bardzo, bardzo wysoka. Rosja wielokrotnie pokazała, że będzie kontynuować tę strategię, wysokie straty w zamian za powolne zyski. Ta strategia mogła działać wcześniej w czasie wojny, kiedy Rosja jeszcze miała sprzęt i doświadczonych żołnierzy. Ale teraz, kiedy ma do czynienia z brakami sprzętu i ma znacznie mniej doświadczonych żołnierzy w swoich szeregach, strategia wydaje się coraz bardziej niebezpieczna. I wygląda na to, że Putin nie ma planu B. Polityka zagraniczna wskazuje również, że dylemat Putina dotyczący Ukrainy wynika w końcu z wyboru, który dokonał, gdy jego początkowa inwazja na Ukrainę nie powiodła się. Wtedy Putin mógł prowadzić ograniczoną wojnę lub wszechogarniającą, która mocno uderzyła w cywilów Ukrainy. Wybrał to drugie. Szacuje się, że inwazja Rosji pochłonęła życie co najmniej dwunastu tysięcy dziewięciuset dziesięciu cywilów ukraińskich między dwudziestym czwartym lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego a trzydziestym pierwszym marca dwa tysiące dwudziestego piątego. sześćset osiemdziesiąt dwa z zabitych to dzieci. Kolejne trzydzieści tysięcy siedemset ukraińskich cywilów zostało rannych w wyniku ciągłych ataków rakietowych, dronów i bomb szybujących Rosji na miasta Ukrainy.
To, co Putin zamierzał jako terrorystyczną kampanię przeciwko ludziom Ukrainy, obróciło się przeciwko niemu. Jego brutalność utwierdziła Ukrainę w postanowieniu walki z Rosją, przekonując jej ludzi, że muszą walczyć. Jeśli kombinacja wycieńczenia i terroryzmu Putina miała złamać determinację Ukrainy, odkrył, że osiągnęła przeciwny efekt. To sam Putin stworzył wroga na Ukrainie, którego nie może pokonać. Zamiast tego pchnął Ukrainę głębiej w ramiona jej zachodnich sojuszników niż kiedykolwiek wcześniej, jednocześnie tworząc środowisko, w którym ukraińska innowacyjność spowodowała tak wiele strat Rosji. Putin musi teraz polegać na innych, by ratować swoją przegraną wojnę. Wycofanie wsparcia Stany Zjednoczone Ameryki dla Ukrainy mogłoby pozwolić Rosji ogłosić zwycięstwo. Jednak biorąc pod uwagę niedawne podpisanie umowy o surowcach mineralnych między Ukrainą a Stany Zjednoczone Ameryki, która wydaje się być powiązana z ponownym potwierdzeniem przez Stany Zjednoczone Ameryki wsparcia dla Ukrainy, taka możliwość jest mało prawdopodobna. Ponownie, to wszystko jest winą Putina. Jak zauważa Foreign Policy, lider Rosji przekroczył granicę wytrzymałości potencjalnie przychylnej administracji Trumpa. Z powodu jego nieustannego łamania zawieszenia broni. Stany Zjednoczone Ameryki nie przyjdą na ratunek Putinowi. Pozostawia to z kampanią wojskową, która boryka się z ogromnymi stratami, zahamowanym impetem i odradzającą się Ukrainą. Połącz to z ekonomicznymi i politycznymi problemami, które Putin stworzył sobie w kraju. I to już nie jest kwestia, czy Rosja przegra wojnę na Ukrainie, tylko kiedy. Według polityki zagranicznej jedyną opcją dla Putina jest kontynuacja putinizmu, który doprowadził go do obecnej sytuacji. Będzie apelował do coraz bardziej niezadowolonego rosyjskiego społeczeństwa o zaufanie, mimo narastających dowodów na nieuchronną klęskę Rosji. Jeśli Rosjanie zaczną się buntować, Putin może być zmuszony do stworzenia państwa policyjnego, sugeruje źródło. To jeszcze nie ma miejsca, ale może być ostatnim desperackim krokiem kogoś, kto uświadamia sobie, że starannie tworzone przez niego obrazy nie oddają tego, co chciałby przekazać. Rola Putina jako autorytarnego przywódcy Rosji, która długo była jego siłą, teraz przekształca się w jego największą słabość. Przecież Putin zbudował swoją władzę, prezentując swoim ludziom obraz siły. Wojna na Ukrainie zniszczyła ten obraz, zmuszając Putina do refleksji nad przyszłością, choćby dla ratowania własnej skóry. Lider Rosji wie, że jego czas jest krótki. Po dwudziestu pięciu latach rządzenia Rosją, Putin teraz szuka następcy, który albo kontynuuje jego pracę, albo co bardziej prawdopodobne przejmie odpowiedzialność za naprawę zniszczonej Rosji. Gdy go już nie będzie, podobno ma listę potencjalnych następców. Zaczął nawet mówić o tym, co ten następca musi być w stanie zrobić. Stwierdził, że będą musieli zdobyć zaufanie ludzi, inaczej nie mają szans na poważne działania. Być może Putin właśnie zdradził swój plan. Wie, że traci, a w niektórych przypadkach już stracił to zaufanie. Teraz szuka planu ucieczki, aby nie musieć siedzieć w jednym z jego prezydenckich pałaców, kiedy Rosja zacznie płonąć wokół niego.
Ale co myślisz o upadku planu wojennego Putina? Czy Ukraina dowiodła, że Rosja pod rządami Putina to niewiele więcej niż papierowy tygrys, niezdolny do skutecznego działania? Czy istnieje jakikolwiek sposób, aby Rosja odwróciła szkody, które ostatnie trzy lata wyrządziły krajowi? Podziel się przemyśleniami w komentarzach. Pamiętaj o subskrypcji The Military Show, by być na bieżąco z najnowszymi informacjami o wojnie na Ukrainie, konfliktach na Bliskim Wschodzie i innych wydarzeniach militarnych na świecie.